Ubranka i pościel, wózki, foteliki, nosidełka, wymarzone akcesoria dziecięce można było znaleźć dzisiaj na Mamy Targ w Art Inkubatorze w Łodzi. Impreza przyciągnęła rzeszę przyszłych i obecnych rodziców chcących kupić oryginalne rzeczy dla swoich pociech. Martyna Kowalczyk.
Każdy rodzic chce, żeby jego dziecko rozwijało się jak najlepiej. To zapewnić mogą na przykład pluszaki śpiewające operę.
Opera nie tylko uspokaja i wycisza dzieci i dorosłych, ale też aktywizuje intelektualnie, emocjonalnie.
Wyobraźnię pobudzą też zwykłe drewniane klocki.
Właściwie można zbudować z tych klocków wszystko, a do tego są w jednym wymiarze, nie doszukujemy się innych kształtów, kolorów i dzięki temu wciąga niesamowicie do zabawy, a jednocześnie do nauki również.
Ekologiczne wychowanie dzieci? Czemu nie? Rodzicom przydadzą się ekopieluchy.
W ciągu 20 lat są zupełnie rozkładne, gdzież inne pampersy się rozkładają 100 aż 200 lat.
Wystawcy nie zapomnieli też o komforcie samych rodziców, na przykład karmiących mam.
Nie muszą się gdzieś rozbierać w miejscu publicznym, tylko spokojnie mogą karmić, gdzie jest nawet bardzo dużo osób, ale w dyskretny sposób mogą nakarmić dziecko.
Mamy Targ zorganizowano po raz siódmy.